Dzień dobry Państwu, Tomasz Piekielnik. Ważne wieści z wojny na Ukrainie. Po pierwsze, bardzo trudna sytuacja w Pokrowsku. Mówi o tym pewien ważny generał armii ukraińskiej, generał Syrski. Druga sprawa. Dziś mija termin ultimatum, jaki postawił Donald Trump Władimirowi Putinowi, by ten przystąpił do rozmów pokojowych. Co takiego wiemy? Jest tu sporo zamieszania. Media informują o tym, że Trump miał postawić jeszcze jeden dodatkowy warunek prezydentowi Federacji Rosyjskiej. Sam prezydent Trump dementuje i mówi, że takiego warunku nie stawiał. O co chodzi? Za chwilę sprawdzimy. Proszę Państwa, dziś donoszą także media o tym, iż premier Donald Tusk rozmawiać miał z Wołodymirem Zełenskim. Pytanie, jakie tematy poruszali? Czy rozmawiali o udziale Polski w zakupach uzbrojenia dla Ukrainy? Za moment sprawdzimy, czy mówiono o tym, a może o czymś jeszcze więcej. Będzie też, proszę Państwa, o ciekawym temacie związanym w ogóle z możliwymi scenariuszami zakończenia wojny na Ukrainie. Zapraszam serdecznie do dalszej części. Klasycznie dziękuję Państwu za subskrypcję, komentarze, udostępnienia tych materiałów i proszę o więcej. Dziękuję też za wsparcie finansowe i polecam linki w opisie filmu, kod Q R na ekranie, który teraz Państwu się wyświetla. I dziękuję za każde wsparcie, za dołączanie jako patron do Patronite i za tak zwaną wirtualną kawę. A ja przechodzę już do rzeczy. Na mocy prawa cytatu przedstawię Państwu publikacje prasowe dla celów edukacyjnych, polemiki oraz wyrażenia krytyki. A także dla celów przedstawienia stanu rzeczy, czyli wiadomości. I na początek serwis Interia Wydarzenia. Ogromne straty. Generał Syrski szczerze o sytuacji w kluczowym mieście. Sytuacja tam jest trudna, naprawdę trudna, ale podejmujemy wszelkie możliwe środki, aby utrzymać miasto pod kontrolą. Mówił generał Oleksandr Syrski, komentując aktualną sytuację miasta Pokrowsk. Naczelny dowódca wojsk ukraińskich przyznał, że Rosjanie zgromadzili ogromne siły do szturmu na tę kluczową miejscowość dla frontu. Czytamy dalej. Rosyjska ofensywa na Pokrowsk, Pokrowsk trwa, a sytuacja ukraińskich obrońców staje się coraz bardziej trudna. Według najnowszych danych z grupy analitycznej Deep State, Rosjanie mają pod kontrolą wszystkie drogi zaopatrzeniowe do miejscowości. Ukraińcy znajdujący się w mieście stale muszą odpierać ataki prowadzone jednocześnie z trzech stron. O aktualnej sytuacji strategicznie, w strategicznie ważnym dla frontu mieście na antenie telewizji T S N mówił naczelny dowódca Sił Zbrojnych Ukrainy, Oleksandr Syrski. Przyznał, że Kreml wysłał w ten region wiele jednostek, które prowadzą działania ofensywne.
Sytuacja tam jest trudna, naprawdę trudna, ale podejmujemy wszelkie możliwe środki, aby utrzymać miasto pod kontrolą. Wróg ponosi tam ogromne straty. Każdego dnia dochodzi do rekordowej liczby ataków wroga. Cóż możemy powiedzieć? Nasze siły zbrojne zrobią wszystko, aby utrzymać Pokrowsk i aglomerację pokrowską pod naszą kontrolą. Generał ujawnił, że w regionie znajdują się obecnie, uwaga, liczne siły żołnierzy rosyjskich. Chodzi o sto dziesięć tysięcy żołnierzy. Proszę Państwa, jeżeli tam w regionie znajduje się sto dziesięć tysięcy żołnierzy, pytanie, ile żołnierzy ukraińskich znajduje się po drugiej stronie frontu? Ile osób ginie dziennie? I my tutaj w świecie, powiedzmy, że Zachodu, otrzymujemy tylko jednostronną narrację. Mianowicie o tym, że jeśli Rosja atakuje, to obiekty cywilne i giną tylko ludzie, którzy, uwaga, nie są żołnierzami, że z kolei po stronie rosyjskiej to dzienne straty liczone są w setkach, a niekiedy w tysiącach. Za to nie wiemy w ogóle, jaka jest narracja z drugiej strony. Czasami przedstawiam Państwu tutaj doniesienia serwisu T A S S, czyli rosyjskiego serwisu informacyjnego prowadzącego, prowadzonego w języku angielskim, i z niego wybrzmiewa zupełnie inna narracja. Mianowicie, jeśli wierzyć tamtym doniesieniom, to powiedzmy, że sytuacja jest kontrolowana przez Rosję. To po pierwsze. Po drugie, żołnierze giną w wielkiej liczbie, owszem, ale po stronie ukraińskiej. I nie ma absolutnie żadnych oznak tego, aby ta wojna miała się zakończyć, przynajmniej zakończyć z uwzględnieniem, powiedzmy, że warunków, oczekiwań, czy powiedziałbym już dziś marzeń wyrażanych przez władze w Kijowie. Przejdźmy jeszcze do serwisu Rzeczpospolita, aby dowiedzieć się o najnowszych doniesieniach. Wpis z godziny czternastej czternaście z dziś, proszę Państwa, z ósmego sierpnia. Rosyjski dron zaatakował Sumy. W ataku uszkodzony został budynek niemieszkalny. Dach budynku stanął w płomieniach. Aleksandr Łukaszenko rozmawiał telefonicznie z prezydentem Rosji Władimirem Putinem. Informację przekazuje kanał Pół Pierwowo w serwisie Telegram, zbliżony do biura prasowego białoruskiego przywódcy. I tu pytanie, czy te rozmowy są, proszę Państwa, czymś przypadkowym, czy skorelowanym z terminem ultimatum, które mija dziś, ósmego sierpnia. Ultimatum wyznaczone, które zostało wyznaczone przez prezydenta Trumpa, zaraz do niego przejdę. Czy szykuje nam się jakaś eskalacja działań? Czy może Rosja i Białoruś rozmawiają na temat tego, jakie zakładają plany istnieją po stronie NATO, by na przykład bardziej jeszcze Ukrainę wspomagać, a tym samym eskalować wojnę? Proszę Państwa, dwa plus dwa równa się cztery. Więcej broni dla Ukrainy dostarczanych na koszt państw Zachodu, na koszt Polski, równa się eskalacja wojny. Kolejne państwa, które by ewentualnie miały przystąpić w związku z tym, o czym się rozmawia od dawna, z zawieszeniem broni, przystąpić na razie w charakterze, no powiedzmy, że oddziałów stabilizujących, ponad tysiąckilometrowy odcinek frontu, po wznowieniu działań wojennych staną się nagle już nie siłami stabilizującymi, tylko stroną wojny.
Czyżby o tym rozmawiali przywódcy Rosji i Białorusi? Tego nie wiemy. Punkt kontrolny na granicy między Rosją i Abchazją zamknięty ze względu na groźbę ataku ukraińskich dronów. Minister obrony Ukrainy rozmawiał z szefem resortu obrony Bułgarii, między innymi o bezpieczeństwie na Morzu Czarnym. Proszę Państwa, liczba doniesień i ich może tak waga powoduje, że trzymam się na razie wniosku i prognozy jednocześnie, że ta wojna zaplanowana jest do eskalacji. Do tego, by była większą. Do tego, by objęła jeszcze coś więcej. I z drugiej strony zwróćmy uwagę, że również jako warunki możliwe do, które musiały być spełnione, jako z drugiej strony możliwe, by zakończyć tę wojnę, warunki przedstawione przez Moskwę są już dalsze niż przynajmniej media w Polsce donosiły jeszcze jakiś czas temu. Bo to przecież parę dni temu informowałem Państwa o tym, co rzekomo miało wyniknąć ze spotkania, do jakiego doszło szóstego sierpnia. Pomiędzy Steve'em Witkoffem, wysłannikiem prezydenta Donalda Trumpa, a Władimirem Putinem. Tam, nie ukrywam, to, co powinno być dla nas interesujące i niepokojące, było zawarte w takim zdaniu, proszę Państwa, z którego wynikało, że Rosja przekazała warunki Stanom Zjednoczonym, a Ameryka musi te warunki omówić z Ukrainą i państwami europejskimi. Czyżby te warunki dotyczyły jakiejś ceny, która musi być zapłacona, aby pokój został na Ukrainie zawarty? Kto miałby ten rachunek z tą ceną otrzymać? Bo wiemy, że z tej wypowiedzi wnioskować można logicznie, jednoznacznie, że cena do zapłaty będzie nie tylko przez Ukrainę, ale także przez państwa Europy Środkowej czy Zachodniej. I te spekulacje moje niestety idą w kierunku Polski. Co do tego trzeba zadać pytanie. Czy czasem nie jest w tej chwili prowadzona jakaś seria rozmów? Co do tego między innymi, jak Polska miałaby być, proszę Państwa, i polskie sprawy, jak miałyby być, proszę Państwa, zagospodarowane. Tak delikatnie to określę. Miejmy nadzieję, daj Boże, żeby siły polityczne w Polsce zareagowały właściwie i wiedziały, w jakim momencie trzeba być asertywnym, a w jakim momencie aktywnym, by bronić polskiego interesu narodowego. Pewności nie ma, ale nadzieja wciąż jest, proszę Państwa. Wracając do przeglądu dzisiejszych doniesień dotyczących wojny, godzina dwunasta trzydzieści jeden Rzeczpospolita odnotowuje wypowiedź premiera Donalda Tuska po rozmowie z Wołodymirem Zełenskim. I Tusk sugeruje, że wkrótce może dojść do zamrożenia konfliktu na Ukrainie, do zamrożenia tej wojny. Zerknijmy do publikacji dotyczącej tego właśnie tematu. Walki na Ukrainie wkrótce ustaną? Znak zapytania. Tusk. Mam taką intuicję. Przed chwilą zakończyłem długą rozmowę z prezydentem Zełenskim, mówił przed południem na konferencji prasowej Donald Tusk.
Tusk dodał, że rozmowa dotyczyła sytuacji na Ukrainie i zbliżających się, taką mam nadzieję, mówiłem o tym kilkanaście dni temu, zbliżających się, i tutaj w tym zdaniu, jak Państwo widzicie, brakuje dokończenia. Czy zbliżających się rozmów pokojowych, czy zbliżających, czy zbliżającego się w ogóle zawieszenia broni, tego nie wiemy. Są pewne sygnały, mam też taką intuicję, że być może zamrożenie konfliktu, nie chcę powiedzieć koniec wojny, ale zamrożenie konfliktu jest bliżej niż dalej, oświadczył szef polskiego rządu. I to, proszę Państwa, jeżeli do tego dojdzie, niezmiennie twierdzę i tutaj prognozy się trzymam, że po to mają być wprowadzone siły wojsk innych niż ukraińskie na Ukrainę, aby nie tylko pilnować pokoju, aby doszło do większej eskalacji, gdyż to jest w interesie, niestety, tak Waszyngtonu, jak i Tel Awiwu, czyli tak zwanego Izraela, proszę Państwa, który stara się niewątpliwie zająć możliwie istotnymi sprawami, czytaj wojennymi sprawami, nie tylko Iran, ale przede wszystkim sojuszników Iranu, by móc opanować sprawy na Bliskim Wschodzie. Czytamy dalej. Donald Tusk po rozmowie z Zełenskim. Prezydent Ukrainy jest ostrożnym optymistą. Są na to nadzieje. Dziś mija termin ultimatum. Prezydent Zełenski jest bardzo ostrożnym, ale jednak optymistą. Bardzo zależy stronie ukraińskiej na tym, aby Europa, w tym Polska, uczestniczyła w projektowaniu tego przyszłego zawieszenia broni, potem pokoju. Ja czytam te słowa inaczej. Bardzo zależy stronie ukraińskiej na tym, aby inne państwa, w szczególności Polska, wysłały swoje wojska na Ukrainę pod pretekstem pilnowania zawieszenia broni. Bo potem, jeśli zostanie niczym rakietą w Przewodowie, proszę Państwa, wznowiony front działań, bo ta rakieta w Przewodowie temu miała służyć, by Polskę wciągnąć do wojny przeciwko Rosji, taka jest moja opinia, no to wtedy musztarda po obiedzie. Wojska innych państw niż Ukraina też będą znajdować się na Ukrainie i niestety może dojść do eskalacji konfliktu. O tym mówi Putin wprost, o tym mówili też inni oficjele z Moskwy, między innymi Siergiej Ławrow, szef Ministerstwa Spraw Zagranicznych. I uważam, że jest ignorancją geopolityczną, jest też lekceważeniem polskiego bezpieczeństwa narodowego. Jeśli ktoś mówi, że o, to co mówi Putin, to wszystko kłamstwo. Proszę Państwa, z ostrożności dla naszego interesu i bezpieczeństwa narodowego nie można automatycznie tak zakładać. Ale z drugiej strony powiem, też nie można zakładać, że automatycznie, czy automatycznie zakładać, że wszystko, co mówi, jest prawdą. Nie o to chodzi. Chodzi o to, by mieć rozsądek w sobie, by używać argumentów, by analizować sytuację, by wyciągać wnioski.
Tak jest to niezbędne w tym czasie, w jakim się znajdujemy. Czytamy dalej. Nam też bardzo na tym zależy, aby w naszym regionie zapanował pokój, bo to będzie bardzo dobrze wpływało na nasze bezpieczeństwo, ale również na szanse inwestycyjne, bo wiadomo, że tam, gdzie jest wojna, tam jest o wiele mniej gotowości do inwestowania. O rozmowie z Tuskiem napisał też w serwisie X sam Zełenski. Z jego wpisu wynika, że rozmowa dotyczyła nie tylko dążenia Polski i Ukrainy do, po- do pokoju, ale też wspólnej produkcji w zakresie sprzętu obronnego oraz wsparcia Ukrainy przez Polskę w procesie negocjacji z Unią Europejską w sprawie przyszłego członkostwa Ukrainy we Wspólnocie Europejskiej. I tutaj muszę powiedzieć, że to skandal. Polska ani nie powinna być żadnym żyrantem, partnerem, ani wprowadzającym, zapraszającym Ukrainę do Unii Europejskiej, gdyż to jest, proszę Państwa, absolutnie sprzeczne z polskim interesem, tak gospodarczym, jak i militarnym oraz narodowościowym. Bo póki co, daj Boże, aby to nie zostało zrujnowane, państwa są, powiedzmy, że taką administracyjną emanacją dla danego narodu, który zamieszkuje państwo wyznaczone jego granicami. Z tym, że w Polsce mamy już do czynienia z, ze zrujnowaniem wielu obszarów tej narodowości. Tak w przestrzeni historycznej, w przestrzeni, proszę Państwa, podmiany społeczeństwa w części już polskiego na ukraińskie poprzez właśnie rozwodnienie w polskich dużych miastach, aglomeracjach ludności. Nie będę o tym mówił dziś za dużo, ale wypada przy takich zagadnieniach to wszystko dostrzec, proszę Państwa, nie tracić tego z pola widzenia, bo to są absolutnie kluczowe sprawy dla tego, w jakiej Polsce przyjdzie nam za rok, za dekadę żyć i naszym dzieciom, i kolejnym pokoleniom. Dostrzegam jeszcze, że przekaz, jaki Wołodymyr Zełenski był uprzejmy, proszę Państwa, zaprezentować w serwisie X, jest odmienny od tego, jak komunikuje po tej wizycie, po tej rozmowie, przepraszam, to Donald Tusk. Dla Zełenskiego jest jednoznaczne, że Polska ma być państwem wprowadzającym, rekomendującym Ukrainę jako członka Unii Europejskiej. Pytanie, czy jest to też jasne dla polskiego społeczeństwa? Bo w mojej opinii duża część, większość polskiego społeczeństwa jest temu przeciwna. Bo rozumie, że im więcej, im szybciej Ukraina będzie, im więcej Ukrainy będzie w NATO czy w Unii Europejskiej w ten sposób, tym gorzej dla interesów Polski. Dlaczego?
Proszę Państwa, powodów jest tutaj bardzo wiele. Omawiam je niejednokrotnie przy okazji różnych zagadnień. Wymienię je tak tylko jednym tchem, kilka. Po wojnie potężny problem będzie z weteranami, powiedzmy to, w liczbie setek tysięcy ludzi, którzy będą pragnąć też, no, różnych, proszę Państwa, od uciech przez pieniądze po, kto wie, czy nie władzę także w jakimś zakresie. W sferach przestępczych, nie daj Boże, administracyjnych w Polsce. Kolejna sprawa. Przystąpienie Ukrainy do Unii Europejskiej oznacza, że Europa, a najpierw Polska, zostaną zalane tym, co na Ukrainie jest produkowane poza, powiedzmy sobie szczerze, takim systemem kontroli, jaki obowiązuje w Polsce czy w Unii Europejskiej. Mowa o żywności, mowa o rolnictwie, które powiedzieć, że jest we władaniu jakiejś grupy osób, to nic nie powiedzieć. Na Ukrainie większość gospodarstw to gospodarstwa gigantyczne, bo tutaj słowo wielkoobszarowe nie pasuje. Dziesiątki czy setki tysięcy hektarów. Tak jak gospodarstwo prowadzone przez grupę Kernel i wiele innych. To także kiedyś omawiałem. I kolejno sprawy militarne. To też, proszę Państwa, niebezpieczeństwo dla Polski. Wiele osób się zastanawia, czy jakieś niezadowolenie w związku z zakończeniem, nie tak jak życzy sobie tego Kijów, tej wojny na Ukrainie, nie spowoduje, że w kierunku Polski odwrócą się wtedy lufy karabinów. A co będzie, jeśli tam, proszę Państwa, okaże się, że jest znacznie większe niż nam się wydaje oczekiwanie graniczące z pewnością po tamtej stronie, czyli ukraińskiej, że Polska Ukrainę wesprze, bo powinna z jakichś powodów w wojnie z Rosją, a ostatecznie okaże się, że na przykład pan Karol Nawrocki, prezydent Rzeczpospolitej, czy nawet pan premier Donald Tusk w jakimś sensie oszukają to, co jest im przeznaczone, czyli oszukają przeznaczenie i swoimi decyzjami nie dopuszczą do tego, by Polska została w wojnę uwikłana. Czy wtedy w wyniku niezadowolenia także nie jest realnym zakładać, że nie tylko nieprzyjemności, ale proszę Państwa, coś znacznie gorszego może spaść jako tak zwany cudzysłów teraz, gniew na Polskę, w kierunku Polski? Oby nie. Oby nie. Natomiast to nie tak, że tylko ja tutaj na tym kanale o tym donoszę. Zapewne duża część z widzów tego kanału również Uznaję, że to są zasadne, proszę Państwa, rozważania. Przechodzimy teraz do ultimatum Donalda Trumpa dla Władimira Putina. Media. Trump postawił ultimatum nowe, nowy warunek Putinowi, ale prezydent U S A dementuje. Czytamy. Prezydent Trump spotka się z prezydentem Putinem, nawet jeśli prezydent Rosji nie odbędzie wcześniej spotkania z Włodymirem Zełenskim. Powiedział w czwartek amerykański przywódca, dementując tym samym doniesienia amerykańskich mediów. Według nich właśnie taki warunek miał postawić Putinowi. Pytany, czy wyznaczony na piątek termin nałożenia nowych sankcji dla Rosji obowiązuje, Trump odpowiedział wymijająco. Wskazał, że teraz ruch jest po stronie Putina. Trump zapowiedział gotowość do spotkania z Putinem bez warunku wcześniejszego spotkania Putina z Zełenskim. Termin wprowadzenia nowych sankcji wobec Rosji pozostaje niejasny, a Trump sugeruje, że to od Putina zależą dalsze ruchy. Trwają przygotowania do spotkania przywódców U S A, Rosji i Ukrainy, a wysłannik Trumpa rozmawiał zarówno z Putinem, jak i doradcami do spraw bezpieczeństwa krajów NATO. Proszę Państwa, Trump pytany wprost, czy Putin powinien spotkać się z Zełenskim, zanim spotka się z nim samym, odpowiedział wprost. Nie, nie musi. Oświadczenie prezydenta, które zaprzecza wcześniejszym doniesieniom medialnym, między innymi Politico czy, czy dziennika New York Post, pojawiło się niedługo po potwierdzeniu przez stronę rosyjską informacji o planowanym spotkaniu na najwyższym szczeblu między Władimirem Putinem a Donaldem Trumpem. Widzimy więc, że prezydent Donald Trump nieco łagodzi ton. I pytanie, czy jest to element, czy jest to coś, co dostrzegamy, proszę Państwa, jako, nazwijmy to taki element gry auto, aktorskiej przywódców, tak prezydenta Trumpa, jak prezydenta Putina, czy negocjują ze sobą na poważnie i no po prostu po to, aby niepotrzebnie nie eskalować. Niekiedy spuszczają z tonu. Ja muszę Państwu powiedzieć, że nie należę do osób, które krytykują prezydenta Trumpa za prowadzenie rozmów i taką retorykę, jaką prowadzi w związku z wojną na Ukrainie. Ale z drugiej strony dostrzegam, że prezydent Stanów Zjednoczonych jest bardzo zależny od lobby syjonistów, od lobby żydowskiego, od lobby izraelskiego. Proszę Państwa, i tym sprawom podporządkowuje nawet to, jakie Ameryka wysyła sygnały, jakie Ameryka, proszę Państwa, prowadzi rozmowy i czyni ustalenia, choćby właśnie z Federacją Rosyjską. Kto wie, jak to się dalej potoczy. Dla mnie jednak jest jasne, że bliskowschodnim sprawom i Izraelowi podporządkowane są te kwestie tutaj. I komentowałem to niejednokrotnie, uważam, że to dalej trwa. Mianowicie próba, w cudzysłowie, przekupienia przez prezydenta Trumpa Rosji. Po to, by ona, a być może poprzez nią także w pewnym sensie kupowane są Chiny, by te państwa, te mocarstwa nie stanęły po stronie Iranu, gdy wojna tam na Bliskim Wschodzie zostanie wznowiona. A to, że zostanie wznowiona, jest w mojej opinii logiczne jak dwa plus dwa. Matematyka tutaj nie zawodzi. Logika również nie. Choć zapewne jest cała masa różnych okoliczności, które nam są nieznane, proszę Państwa, które oby, daj Boże, oby istniały, pozytywne, które mogłyby jednak przyczynić się do tego, że na Bliskim Wschodzie zapanuje pokój. Niemniej to, co tam się dzieje, woła o pomstę do nieba. Ogłaszane są bowiem chociażby kolejne, według mnie, szalone de- decyzje władz tego państwa, które bombarduje kogo chce, o tym, że cała strefa Gazy ma być okupowana. Ale o tym będę Państwu donosił też przy innej okazji. W kontekście jednak rozmów U S A, Rosja, zerknijmy jeszcze do artykułu Polskiej Agencji Prasowej. Kończy się ultimatum postawione Rosji. Jak postąpi Trump? Prezydent U S A dał Rosji czas do ósmego sierpnia, by zgodziła się na zawieszenie broni na Ukrainie. W przeciwnym razie zagroził nałożeniem sankcji i ceł wtórnych. Ceł wtórnych w rozumieniu ceł na sojuszników Rosji, na państwa, które z Rosją handlują. W czwartek amerykański lider oświadczył, że to, czy ten termin wciąż obowiązuje, zależy od Władimira Putina. Trump w lipcu dał Rosji pięćdziesiąt dni ultimatum. Dalszych pasusów, fragmentów tej publikacji nie będę już Państwu przytaczał, bo jest tu powtórzone wszystko, co wiemy. Otóż prezydent Trump złagodził swoją retorykę. Zobaczymy zresztą, czy ją utrzyma i czy jutro będzie podobna. Zobaczymy, czy dojdzie do ustalenia konkretnego terminu i konkretnego miejsca i czy będzie to nam ogłoszone co do spotkania prezydenta Trumpa i prezydenta Putina. Tu mamy jednak przy okazji w tym serwisie mapę walk na Ukrainie. Starcia, potyczki i incydenty zbrojne na terenie Ukrainy, dane od początku rosyjskiej inwazji, czyli od dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To, proszę Państwa, widać liczbę starć. Możecie nacisnąć pauzę, zapoznać się z tym w tej chwili nieco dokładniej. Tu uwaga, prezentowane zasięgi wojsk i starć mają charakter poglądowy i niewyczerpujący. Źródło to A C L E D, I S W, Natural Earth i kolejne publikacje, które tu są wskazane, między innymi Reuters. Stan na dzień pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Sankcje wobec floty cieni, czytamy w dalszej części publikacji. Wśród środków, które administracja U S A może zastosować wobec Rosji, są sankcje przeciwko wykorzystywanej przez Rosjan do trans-, są sankcje wy-, przeciwko wykorzystywanej przez Rosję do transportu ropy tak zwanej floty cieni. Jak podał Financial Times, dodatkowe sankcje U S A wobec tej floty cieni są postrzegane jako łatwy pierwszy krok w kierunku obciążenia Rosji kosztami za agresję. Ale to zasadnicze, proszę Państwa, co jest tym sednem ultimatum, to cła wobec krajów kupujących ropę od Rosji. Prezydent nałożył już na Indię cła w wysokości dwudziestu pięciu procent i zapowiedział, że kolejne kraje, w tym Chiny, mogą zostać objęte podobnymi cłami. Była zresztą mowa w niedawnej przeszłości o cłach w wysokości nawet stu procent. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Zerknijmy jeszcze na koniec tego materiału wideo do publikacji, proszę Państwa, chociażby C N N. Pięć sposobów na zakończenie wojny rosyjsko-ukraińskiej, wojny z Rosją. I tutaj w publikacji pięć koncepcji, które Państwu teraz przeczytam, ale nie będę tego komentował. Jeśli życzycie się sobie Państwo, aby nagrać odrębny materiał wideo z takim obszernym komentarzem, co byłoby według mnie bardzo interesującym, nazwijmy to, rozważaniem, dajcie proszę znać w komentarzach. Koncepcja pierwsza. Putin zgadza się na bezwarunkowe zawieszenie broni. Koncepcja druga. Pragmatyzm i więcej rozmów. Koncepcja trzecia. Ukraina jakoś przetrwa nadchodzące dwa lata. Koncepcja czwarta. Katastrofa dla Ukrainy i NATO. I piąta. Katastrofa dla Putina. Powtórka działań Sowietów w Afganistanie. Co będzie, proszę Państwa, najnowszym biegiem wydarzeń i naszym udziałem w kolejnych miesiącach, kwartałach i latach? Zobaczymy. Ja niezmiennie twierdzę, że choć mówię to nie w jakichś emocjach i bez zbędnej paniki, ale uważam, że to wszystko jest zaplanowane do eskalowania. Niemniej, z drugiej strony jeszcze dodam, spokój pozwala mi zachować logika, która daje, proszę Państwa, taki oto wniosek. Przedstawię to może w formie pytania. Czy nie jest tak, że skala, rozmiar, rozmach, rozmiar tego, co dzieje się na Ukrainie, choć ta wojna jest rzeczywista, ale to, jak przedstawiają ją media, nie jest analogiczna w pewnym sensie do rozdęcia w przekazie tego, co działo się za czasów pandemii czy plandemii, ale z drugiej strony też trzeba być czujnym, bo z drugiej strony mamy na Bliskim Wschodzie odwrotność. Tam mam wrażenie, że, i taka jest moja opinia, że to, co dociera do, do opinii publicznej w państwach Zachodu poprzez media głównego nurtu, jest tylko ułamkiem tego, jak wielka krzywda tam się dzieje, proszę Państwa, ludziom. W tym wideo to wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia kolejnym razem. Pozdrawiam, Tomasz Piekielnik.